Działa. Witam, cześć panowie, cześć panie. Bra błagam, żeby Tejo nie mieli. Nie mają. No i się da grać.
One more halls.
Dopełnić swojego przeznaczenia i pomóc zalać ten świat krwi.
Excusez-moi.
Został jeden wróg.
Last halls as well.
Teleport gotowy.
Nice, good shit.
No i klasa. jeden zero, lecimy. Art and middle, be careful line. Our respawn.
Został jeden gracz.
Mój ult jest gotowy.
Został jeden gracz.
Water. T.
Ale mnie nabrał Yoru. Kurde, Yoru. I mu ratował rundę możliwe nawet. Bo bym tam heady dał. Chyba, tak mi się wydaje. No kur... Nie skacz mi!
Został jeden gracz. Został jeden wróg.
Teleport gotowy. Nikt inny nie mógł się tym zająć?
Nie.
T.
Strzeliłem! U mnie na monitorze strzeliłem. Chcę zobaczyć to. Strzeliłeś, ale nie trafiłeś? Nie, trafiłem. Jestem pewny tego.
Can we get smoke on the spike?
One sec. Two more link, two more pushing connector.
Backside ulti wygraliśmy. Nie będę mu gadał, on powinien wiedzieć, jest razem graczem. Tak? I ult teraz tu prawo. Nie no, ult. Ult tego, nie, nie wytrzymię zaraz.
Leci bomba!
Boże, kurwa. Nie mogę. Czemu się tak unoszę? Czemu, nie jestem, czemu jestem taki niespokojny? Ale jak patrzę na to, to mnie boli. Oni tu będą, zaraz ktoś tu przyjdzie. Tu na lewo, tu.
Jednego mniej. Au revoir, Ferro.
Został jeden wróg.
Go.
Troje załatwionych.
E, heaven.
Został jeden gracz.
Kur... Wolniej, jeszcze idź! Ale może myślał, że sejwujemy, nie wiem. Ale mówię mu go, widzi, że jesteśmy dwa na jeden, dwa kile siadły, że można przyspieszyć. Nie, pane, dalej na shifcie.
Został jeden gracz.
O, cholera, patrzeni oboje.
Słabiutko.
Jesteśmy czterech na trzech, jest szansa.
Teleport gotowy.
Eee, right close Omen chamber.
Został jeden gracz.
Jeden na jeden, blagam.
Został jeden wróg.
Masz blinda, ale nie będę mu gadał, on wie.
Wypuszczam osłonę.
Smoki. Mm.
Zabieram wizję.
Nice try.
No time, sorry.
Ładnie zagrał, ale po prostu pech.
The smoke again.
No zjebałem, lepsza.
Seconds.
A mnie sprzedało. Sprzedaż detaliczna.
Został jeden gracz. Został jeden wróg.
Don't know time to go here.
Sprawdźmy, co tym razem dla nas szykują.
Dobra, może się uda. Podkręcimy i siądzie. Dobra, lecimy. Tylko pytam, zastanawiam się, czy już iść, czy czekać na kolejną rotację. O, dobra.
Spike leży.
Został jeden gracz.
No nie, no kur...
Spike leży B.
Nie tak sobie wyobrażałem to.
Został jeden gracz.
A is free. Come here, come here, come here. Timber, A is free.
Yes, yes, coming. No zawiesiło mnie, szczerze nie słyszałem. Kur... Respawn. Do A wystarczyło iść na B, to dalej, to nie całą mapę trzeba rotować.
Spike leży w strefie atakujących.
No ma szansę splantować. <laughs> Nie. No cóż, takie jest życie. Milimetr, milimetr i byłby head, ale no, nie trafiłem.
Tam są. Parfait.
Widzę wroga na A.
Żegnam.
Nie, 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 zabij, zabij, nie, co jest?
Został jeden gracz.
Kurna, czemu ona tak reaguje? Ja już szle... Kurczę, co jest? Czemu tak? Czemu nie refragnęło? Ona miała jeszcze automatyczną broń, to nie był... Kurczę. A idź, no nic, go dalej. Ładnie kąt sprawdziła, bardzo ładnie. Zazwyczaj tego ludzie nie sprawdzają. Zazwyczaj po prostu biegną i na pilar nie patrzą na niższych trochę elo. A tutaj sprawdziła i heada dostaje.
Ograniczam ich
Nie, co jest tak szybko? Ojej! Hej.
Został jeden wróg.
Good job. <laughs> No nic. Trzy rundy nikogo nie zabiłem. I nagle wszystko zaczynam wygrywać. Może tak trzeba grać. Motywować drużynę, machać pomponami i tyle.
Blisko.
Moja kolej się zabawić.
Kurde.
Zabieram wizję.
Już strzelałem!
Au revoir, Ferro.
O, be careful, man, be careful.
Teleport gotowy.
Okej, <laughs> I'm not the only one. A, bo ona z drugiej strony była. Kurde. No nie wiem, no. Za szybka była.
Spike podłożony.
Za daleko. Po tobie.
Został jeden wróg. Został jeden wróg.
sześć pięć, jeszcze jedna, siedem pięć i wygrywamy to w ataku.
Teleport gotowy. Znowu wygrywam.
Info? E, o, e, City.
Został jeden gracz.
Ty, może to broić na spokojnie. Znaczy, chłop już plecy jej robi. Ty nie? Jezus. Good job, man! A tylko się to ci tekstury się nie wczytały? Nie, taka jest. Jeszcze za nią zapłaciłem.
Zamiana stron.
Tak wygląda, pato. Jak kręcić będzie. A jak im szybciej naciskam, tym szy- powinno szybciej kręcić. A jak wystarczająco szybko naciskasz, to powinno cię odrywać od ziemi i <laughs> do góry.
Powiedz mi, krętaczu, jak to jest, że losowanie w co grać wygrywa.
Mhm.
Cross right.
Bez podglądania!
O, nie, no co jest? Co to za żarty?
Został jeden wróg. Został jeden gracz.
Co jest? To jest nielogiczne.
Spike.
Mój ult jest...
Został jeden gracz.
Dopadłem kogoś.
Jeden wróg. Został jeden gracz.
Nie broj, nie ma najmniejszej szansy takiej, że broj. Good game, guys, well played. Nie była to moja najlepsza giera. Ty, dwie gry i D dwa. O, przedostatni jestem. Nie liczy się. Flashing? O nie, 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 nie. Nie, jeszcze od swojego stuna dostałem, kur... Co jest? Momentum całe spadło.
Został jeden wróg.
Nice.
No ale movementowo to strollowałem trochę.
Zmykaj!
hundred ten. Maybe
No. Ale off kont.
Nice.
Nice, nice.
Zabieram wizję. Ograniczam ich. Został jeden wróg.
Def?
Stick, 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 stick bomb.
Co jest? Ej, już byłoby z defów. Co jest?
Ja tylko robię, co do mnie należy.
Nie, tupnęło. Ja?
Made nice.
Co jest? Czy to jest najgorsze? Nie, nie mogę patrzeć na to. Nie mogę patrzeć, kurwa. Jest.
Nice.
Good job, ciśnienie. Zaraz pójdę zmierzyć, jestem nabuzowany jakoś. To zostało chyba nagrę zagram najgorzej, jak się dało. A się krzątam jak...
No, B, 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 B,
B, B. I ult B. Wait, wait, uh, play retake, I ult B. Wait.
Okay, okay.
Kur... Na raz siedzą. I to dwójka, nie jeden. Ale szczury to są.
You have abilities?
Nie, to, to nie grają tak obvious, że atakują sajta jednego, tylko jak zaraza po całej mapie się rozpętują i wy, wyłapują nas, jak my rotujemy.
Wszystko zależy od ciebie.
To nie jest dobre, ale mam ochotę.
Two on A.
They go they go they go.
C, C, C.
C clear.
Spike leży na A.
Postrzelili mi wingmana.
Został jeden wróg.
Już raczej ulta nie trzeba.
Bullet seventy. Nice.
Ale mam nudną grę. sześć sześć dwa. Jestem duchem.
Wingman podkłada. Widzę wroga na B.
In smoke,
W górę i nara. Spike podłożony.
Ograniczam ich wizję.
Został jeden gracz. Został jeden wróg.
eighty, eighty on him.
Wszystko zależy od ciebie, ziomuś! Trash ich dorwała!
Good job.
Ascencik. Ascencik, Deadlock, kuwę bym zagrał. A może mi... Nie no. Sypek? Ta postać się usnę. I trzeba wiedzieć, line-upy, znać wszystko.
No, do you really want to lock Cypher or is it fine for you if I play it?
I'm first time Cypher and wondering if I can play it or not. Better not, I guess. Mam plan!
Play Cypher, no? Deadlock
Jadymy! A czy Ascent nie był usunięty? Bardzo dawno nie grałem Ascenta.
Nothing.
Spike podłożony.
Granat!
Spike leży na A. Został jeden gracz.
Szkoda. Bo jakbym wziął tego szeryfa, to była szansa ugrać. Jakbym wziął tego szeryfa, który leżał w y, ogrodzie, ale nie wziąłem. Błąd. Tam.
Spike leży na B.
Uhuhu.
Został jeden gracz.
No, tapik.
Wrzuć na luz!
Został jeden wróg.
Be careful, Clove. Mid, mid, he pushed. Can you pick with me? Sorry. Dwa kąty dostanę na raz.
Czas na imprezę!
Mhm.
Spike leży na środku.
To jest właśnie ta skurwińska tracerka. Co? No zbejtowała mnie. Wchodzi na sajta, klikam ulta, cofa se. Mój ult jest w za jakiś useless abilitkę na ekran. Co tak leci?
Został jeden wróg.
Jezu.
Moja kolej się zabawić!
O, o.
Został jeden gracz.
Heada dostała. Nie wiem, broni nie mam.
Znikaj stąd!
Spike leży na B.
Zabiłam swoją...
Hedzik. Pójdą E, y, A czy B? Co pójdą? To ważne. Czuję A, że będzie. A? Też tak czuję. Tylko problem jest taki, że ja na B umiem latać, na A nie za bardzo. Na A to jak zawieje. Takie trzydzieści procent dolecenie ratio mam.
Czas na imprezę!
Oj.
Nice.
Moja kolej się za...
Zabita, zabita. A tutaj lubię na świra zagrać. Zrobimy tak. Okej, we go B really fast. I insta satchel.
Leci bomba! Leci bomba! Robię dym. Wymień.
Oj. Kur... Backside, left side, backside.
Zostało trzydzieści sekund.
A głupi kurwa jestem. Czterech wywaliła. Mogłem pierw strzelić w Sage, a potem w nią.
Zabiłam. Spike podłożony.
No i się połapisałem. I insta ult on B. Don't, don't block, don't block.
Leci bomba. Czas na imprezę! Na razie!
Just don't push, let the push. I got them. Wait, one on stairs.
Został jeden gracz.
Kur... No kur... Musiała na saczelak skoczyć, nie wiem jak. Ona nie słyszy ta rzecz znowu. Dwóch najlepszych naszych przegrało na dwóch najgorszych ich.
You can work on that, guys.
Spike leży na B.
Ale fart.
Został jeden wróg.
Zabiłam swoją kopię.
Nice. Close giera, przyznam.
Będzie bolało!
Be careful, ult.
I, I have, I have uh, decayed. I have suppressed.
To było tak głupie, że myślałem, że się nie spodziewa, serio. Myślałem, że po prostu głupotą ją ogram, ale kurwa, głupsza niż ja. Czekaj, czekaj, mieliśmy Kajo ulta? Kurwa mać. Czemu tak, no? Mówię raz, insta wchodzimy, Kajo zginie z ultem, Raze odpala, ja się wypierdalam. No nie będę go pytał, dlaczego nie użył, bo to będzie toksyczne, ale...
Jeden padł!
Został jeden gracz.
Kajo, since two rounds you have ult. You didn't use. We entered B rushed and A rushed. What the f***?
Bro, if you want something, just ask.
I'm not your teacher, you are player, just decide on your own.
Na, halt deine Fresse.
What the f***? Maybe I should uh, tell you to buy weapon.
Bro, if maybe we have not.
Nie wiem, dalej nie użyję. Kurwa, nie wytrzymię.
Leci bomba! Przeładowuję.
No nie użyję tego. Do końca gry, bo mu nikt nie powiedział. E, mid, e, minus osiemdziesiąt. Jezu Chryste.
Został
Cypher one oh nine.
Jeden trup.
jeden wróg.
No i dogryweczka. Dobra. Co?
Podglądania.
Co? Nie widziałem.
Spike podłożony.
Ja w ogóle jej nie widziałem. Nie patrz, kurde, co jest? W ogóle jej nie widziałem.
Został jeden gracz.
Strzelała do mnie, nie patrzyłem. Patrzyłem tam na lewo. Dobra, mam ochotę zrobić szybki wjazd shortem. Co będzie, to będzie. Nawet nie patrzę, czy nam idzie ktoś jest.
Leci bomba! Leci bomba!
Dolić wszystko. Akurat piknąć musiała. Żadnej rundy nie piknęła, tu piknęła.
Został jeden wróg.
Tak! Jak ładnie, że nie zasprejował, ale super.
Został jeden gracz.
Proszę, błagam, kurwa, wygraj. Czas. Mago. W kotka i myszkę, tak, tak, tak.
Nice, well played, man. Ja, ale, ale... Your life round, Cypher, really well. Nice. Kiedy ja tak zagram? Jak przyjdzie odpowiedni moment.
Został jeden wróg.
Leci bomba! Troje załatwionych. Mój ult jest... Następny.
Sorry.
Spike leży. As drużyny.
I don't know. I am bad. Sorry, not comment. You are rotating, rotating, rotating middle. Yes, a lot free, all free, mid. Nie sprawdzą, nie sprawdzą.
I peek off your sec.
Został jeden wróg.
Kurczę.
Nareszcie mogę go odsapnąć.
Dobrze.
Au! Na razie! Leci bomba!
Co? Kur... Gdzie ona była? Skitrana. She was respawn, city respawn. Nice, good game, guys. Cypher, you are great. You won this game.
Atakujący wygrywają.
Wygrał tę grę ten sypek. Uratował nas ten Cypher. Najgorzej grał z tej drużyny, ale jak przyszła runda, to nas wyciągnął za włosy do góry. A, i Jetka też dobrze zagrała. Ale no, gdyby nie Cypher, to no wszyscy ładnie zagrali. No i pięknie. Do góry. Zaraz D trzy, Ascendant jeden, A dwa, A trzy i Immortal. Dwa winy z rzędu. Trzy. Pozytywne K D, pozytywne K D, pozytywne K D, pozytywne K D, negatywne, negatywne. No ta gra to tragedia, ta to nie wiem. Duelisty brakuje. A, dawaj go. Rivalsy, ale nas sponiewierali na tych Rivalsach, ale powiem wam tak, ja popatrzyłem tego woda z Rivalsów, ja tam dropy miałem takie klatek, mi to i nie wiem, jakie grać mogłem na, na czymś takim. Tam tragedia to była. Jak ja patrzyłem woda, ja pamiętam, że narzekałem strasznie na te F P S. Ja tam miałem dropy po sześćdziesiąt siedemdziesiąt klatek. Jak były syf, to nawet mniej. Jak masz, jak masz monitor skapowany na dwieście czterdzieści, to spajki do sześćdziesięciu siedemdziesięciu to jest katastrofa. Hello.
Hello.
Zapytaj Instagrama, powiedz, żeby coś powiedziała, powiedz, żeby U W powiedziała, proszę, proszę, proszę. Kurwa, się zacznie.
Uwaga na oczy!
Został jeden wróg.
Dobra, chyba mamy. Idę po szerywka.
Doskonale.
Nice.
Nice. Mam przeczucie, że skróci chłop. Czuję to. I kosa w plecy poleci. A jak skró...
Rozchodzisz to.
One nienawi... Nie no. Ajajaj. Dobra, poświęciłem się. Jest supi.
No dalej, jedziemy! Uwaga na oczy! Po tobie! Błysk!
Został jeden wróg.
Last Cypher lo... Main.
Nice.
Kurczę.
Well played.
Zeszło troszkę. Prawie fajny ejsik by był. O, ładny pik. Ja strzeliłem pierwszy. Lepsza reakcja, ale się nie zatrzymałem.
Spike leży na A.
No dalej, jedziemy! Uwaga na oczy!
Kur... klasa, a jak?
Jeden gracz.
Uwaga na oczy!
No szkoda te smoki p***dolone. Jak chodziło samo celowanie, by lepiej wyszło. Kur... Cyferów trzeba... Nie wiem co.
Uwaga na oczy!
Kurwa mać.
Błysk! No dalej, jedziemy! Uwaga na oczy!
Co ja robię? Main.
Spadaj stąd! Skrap! Błysk! Trójeczka!
Został jeden wróg.
Dobra.
Oślepienie. Mam gotowego ulta!
Mam twój trop.
Dopadłem kogoś. Tylko ostrożnie.
Został jeden wróg.
Oh man, I have a question.
Yeah.
I'm playing with Phoenix and he's a little bit shy and he thinks really cute.
Kur... Nie! Weź, bo mi nogi skręciło.
Thank you, Phoenix.
Nie no, weź.
Uh, Clovis City.
Oj, o kur...
Został jeden gracz.
Czerwony nie jestem czerwony. <laughs> Weź Bakiego, jeden za jeden. <laughs> Nie no, weź kur... Oj. Dobra, na heady. Heady. Dobra, te heady. <laughs> No, kurwa. Jezus Maria. Idę na mida. They are going back A. Going back A probably. Be careful, Cypher.
Yeah, no, idę, idę tu.
Yeah, it's okay.
Okay.
Relax.
Nie! Dokładnie w tym momencie, jak chciałem zejść mu pomóc, celownik w dół dałem, to pik poleciał. O Jezus Maria. dziewięćdziesiąt dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć procent uptime'u patrzenia w dane miejsce i w jednej dziesiątej i tak mi.
Błysk!
Co? Czemu to headshot nie był?
Uwaga na oczy!
Uziemiona.
No dalej, jedziemy!
O kutas.
Spike podłożony.
Wypuszczam osłonę.
Przeładowuję.
Zapomnij.
Został jeden wróg.
Skylow. Nice, good job, guys.
And mid, mid.
Yes, yes, I cover me.
Błysk!
One more. Me, two, two people mid.
Uwaga na oczy!
O ja dole. Nie wiem, co to było. O Jezu. No nie wiem, spanikowałem już, przyznam trochę.
I told you he's shy.
Uwaga na oczy!
Oczywiście. Ale jajca. Nie wiem, chciałem się przedostać tam do prawej, żeby móc bardziej flesza rzucić od prawej do lewej strony. I no złapali mnie, kur...
Minus piętnaście? To ledwo co. Ale powiedziałbym, że coś nie tak z nią była. Teraz to, że na ułamek sekundy, jak zacząłem W, i to był timing niesamowity. Spot, w którym stała i off-angle kryła na jeden na jeden versus Omena, jak zapierniczała na shifcie całą mapę, też był dziwny. Pragnę wziąć cię w podróż, bo walczyć chcę o naszą miłość, jednak nie wiem gdzie. Przyniosłem ci